W tym odcinku.
Co tak się lampisz, Amela? Y, ale gdzie, y, gdzie jest moja siostra Hania?
No jak to gdzie? Skończyła trzynaście lat, znalazła mi fantastycznego, bogatego męża.
A gdzie ja mam pokój, matko chrzestna?
No jak to gdzie? Pod schodami, co się tak dziwisz?
A gdzie jest mój telefon, mamo? Bo nie mogę znaleźć.
A twój telefon. Zabrałam ci, bo w łazience było brudno. Masz. Co to jest?
O, Smart Gamesy. Jeśli nie mogę grać na telefonie, no to Smart Gamesy mnie uratują, bo są dla jednego gracza. Mm, od czego tu zacząć? Mm.
Amela, gdzie ty jesteś? Zaspałyśmy przez ciebie. Gdzie ona polazła? Amela, gdzie jesteś? Jeszcze śpisz? Zaspałyśmy przez ciebie. Masz natychmiast wstać, zrobić śniadanie i mi jakąś pyszną kawę. A dlaczego tu jest taki bałagan? Dlaczego w ogóle ty tu śpisz? Ty masz spać w lamusie. Masz posprzątać ten pokój, sypialnię moją i e, Hani pokój. Ruszaj się.
Czy to jest mój pokój? Czemu ja robię śniadanie? Już zawsze mama robiła.
Spóźnione jesteśmy, kochane. Wstawajcie razem, śpicie, pewnie horrory były do nocy.
Nie, mami. Robiłyśmy sobie pazurki.
No dobrze, to ubierajcie się, schodźcie na dół. Amela już zrobiła kanapki do szkoły. No musimy się śpieszyć, ale zróbcie się jak zwykle na bóstwo. No czekam na dole, no pa. Dlaczego tu jest taki bałagan? Amela, miałaś to wszystko w nocy posprzątać.
Posprzątać, przecież ja wieczorem miałam odrobić pracę domową.
Teraz zrób mi kawę.
Tak, już, już.
Dostanę tą kawę, czy sama mam sobie ją zrobić?
Dostaniesz.
Niech ja tylko z lunchu wrócę, to sobie pogadamy.
E, przepraszam, już robię tą kawę. Z jakiego lunchu? Proszę, mamo, przepraszam. E, e, przepraszam, że zaspałam i w ogóle m- mogę szybko pójść się spakować do szkoły?
Do jakiej szkoły? Zrobiłaś śniadanie? Pośpiesz się, bo my zaraz wychodzimy.
E, już kończę te, to, to śniadanie do szkoły.
Mami! Spóźnimy się do school! Where's my sandwich? Hannah!
O, jesteś już, Aniu. Jak ślicznie wyglądasz, pięknie. A gdzie Hania? Niech ona się pośpieszy, bo spóźnimy się do szkoły. A ty, Amela, zrobiłaś już śniadanie?
Tak, mamo, już właśnie zrobiłam. Zupę zrobiłam z kozim serem, bo bardzo lubię. Co tak się lampisz, Amela? Y, ale gdzie, y, gdzie jest moja siostra Hania?
No jak to? No stoi Hania i Ania.
Y, ale moja siostra starsza, moja Hania ode mnie.
No jak to gdzie? Skończyła trzynaście lat, znalazła mi fantastycznego, bogatego męża. Wyprowadziła się z domu, był fantastyczny ślub. O, tu wisi jej zdjęcie ze ślubu.
Ja, jak to?
No tak to, a ty nie byłaś na ślubie, bo wtedy sprzątałaś.
Lepiej dawaj mi śniadaniówkę. Szybciej no! Dawaj mi śniadaniówkę, kocmołuch. Mamo, a my idziemy dzisiaj na tą imprezę do Wojtka?
Tak. A, Amela, bierz plecaki, czekamy na nie w samochodzie. No jesteś wreszcie. Chodź, bo się spóźnimy.
Mamo, bo tu jest plecak Hani, Ani, a ja gdzie mam plecak?
No ale ty w piątki nie chodzisz do szkoły, ty w piątki sprzątasz. Przecież w weekend będą goście, masz lśnić wszystko.
Co? Nie chodzę do szkoły w piątki?
Oj, dawaj te plecaki, ja zaniosę w końcu, bo naprawdę już nie mam siły do ciebie, ale będą konsekwencje.
A gdzie jest mój telefon, mamo? Bo nie mogę znaleźć.
A twój telefon zabrałam ci, bo w łazience było brudno. Masz.
Co to jest? Mamo! Gdzie jest mój iPhone? To nawet nie jest smartfon!
Amela, nie rozwalaj mnie. Jaki iPhone? Ty nigdy nie będziesz miała iPhone'a. Sprzątaj.
Ogarnęłam to wszystko. Już prawie wieczór. Jestem zmęczona. Co tu się dzieje? Ten telefon żadnych gier nie ma, nic. Tylko można z niego dzwonić. Pewnie ma z pięćdziesiąt lat. Ach, muszę sprzątać. Mam dwie dodatkowe siostry, a Hania wyszła za mąż. Co się... A mama jest dla mnie jeszcze niemiła.
A co ty tutaj robisz? Dlaczego nie sprzątasz?
Mamo, dlaczego ty jesteś taka dla mnie?
Nie jestem twoją matką. Ty u mnie pracujesz. No może jestem matką chrzestną, ale bez przesady. Zaraz sprawdzę, jak pracujesz. Zaczniemy od toalety. Czy ty uważasz, że to jest posprzątane? Tu ma lśnić. Zabieraj się do roboty, a potem zasuwaj do swojego pokoju.
A gdzie ja mam pokój, matko chrzestna?
No jak to gdzie? Pod schodami. Co się tak dziwisz? Amelka, proszę wyczyścić łazienkę.
O, Smart Gamesy. Jeśli nie mogę grać na telefonie, no to Smart Games mnie uratują, bo są dla jednego gracza. Mm, od czego tu zacząć? Mm, może od zabawy w basenie. Okej. Różne kompozycje. Że pingwiny są ustawione. Apple Twist. Uuu, jabłko. Fajne. Okej. Czyli tu głowa niebieskiego. Okej. No to teraz kolejne. To będzie Śpiąca królewna. Uuu, mam karty. Okej. A tu? Uuu, tu mamy nawet historię. Spóźnimy się na party! Ja muszę się zrobić na bóstwo. Oh my god, spóźnimy się!
Dziewczyny, szybko, bo nie zdążymy. Gdzie jest Amela?
Pewnie w swoim pokoju.
Mamo, ona tu siedzi i gra w jakieś gierki.
Jak to? Miałaś posprzątać, jak się umawiałyśmy?
E, gram, bo wszystko posprzątałam. A, a czy mogę iść z wami? Bo na tej imprezce e, będzie Wojtek, a ja, my się kolegujemy z Wojtkiem, ja z Wojtkiem. E, jeszcze inne moje koleżanki i koledzy, proszę.
Chyba żartujesz, nie pójdziesz na żadną imprezę, zamkniemy cię tu.
Dobrze, że ją tam zamknęłyśmy. Przecież ona by nam zepsuła całą imprezę. To...
Ty się nie denerwuj, kochanie, nie denerwuj się. Proszę cię, idź na górę się przygotuj, bo mamy mało czasu. Chodź, kochanie.
Jak się, ja się nie mogę doczekać, ten Wojtek to taki przystojniak.
Och, jak się cieszę, że idziecie na tą imprezę, będziecie się pewnie świetnie bawić.
No na pewno, ale mamo, musimy się streszczać, bo zaraz się spóźnimy.
Kur... Tak, wychodźmy już, wychodźmy już, ale super.
No właśnie. A, ciepłe, gorące. <coughs> Halo? Co?
E, co, co to taki dym? Halo?
Ja nie wiem, to ja się pytam. <clears throat> Kim ty w ogóle jesteś?
E, ale to ja się pytam, kim ty jesteś.
Nie, to ja się pytam.
No, jestem matka wróżbitka chrzestna z Kopciuszka.
Co?
E, Amelka?
Tak?
Nic nie widać. Ale masz stary telefon, no a to chyba dlatego coś się popsuło z, z jakiejś zwarcie i, i kupę dymu. Słuchaj, pojawiłam się tutaj, bo podobno i mnie wzywałaś, że na jakąś imprezę chcesz iść fajną, do jakiegoś tam Wojtka, że cię siostry wystawiły, yy, że twoja matka chrzestna yy, powiedziała, że masz tylko sprzątać, to co? Do Wojtusia chcesz iść?
<laughs> A jak jesteś moją <coughs> wróżką chrzestną, to możesz spełnić moje każde życzenie. <laughs> Tak?
Możesz co chcesz.
Eee, to mogę nowy telefon?
Mm, A jaki?
Eee, najnowsze iPhone.
Do dwunastej?
Mm, a nie może być trochę dłużej?
A może imprezka jednak?
A może jednak telefon?
Fajnie tam będzie na tej imprezce.
Mm, jak tam będą moje siostry, to tak trochę niezbyt. <clears throat>
No dobrze, to poczekaj.
O, ale super. Mm, może zadzwonię do Wojtka na FaceTime'ie.